Już w niedzielę startuje 15. edycja programu Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami. Jedną z gwiazd, które postanowiły spróbować swoich sił na parkiecie, jest piękna i piekielnie seksowna Anna-Maria Sieklucka. Gwiazda 365 dni ma szansę na zwycięstwo? Tylko zobaczcie, jaka ona jest zgrabna. Czas na 15. edycję Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami już w niedzielę, 15 września, startuje 15. Edycja Tańca z gwiazdami. Aktorka Anna-Maria Sieklucka oraz tancerz Michał Kassin to jedna z par, które będą rozgrzewać parkiet do czerwoności i rywalizować o kryształową kulę. Michał Kassin doprowadzi Annę Marię Sieklucką na szczyt, czas goni, więc treningi idą pełną parą. W poprzedniej edycji tanecznego show przekonaliśmy się, że debiutujący w programie Michał Kassin to doskonały tancerz. Jego duet z Roxaną Węgiel był prawdziwym objawieniem. Utalentowana, gibka i pełna młodzieńczego uroku Roxy była jedną z faworytek do zwycięstwa, zajmując ostatecznie drugie miejsce na podium. Oczywiście wielka w tym zasługa Michała Kassina, dla którego Taniec z gwiazdami stał się punktem zwrotnym zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym. Właśnie na planie tej produkcji poznał bowiem swojego partnera, tancerza i choreografa Jakuba Pursa i przeprowadził się do Warszawy. Anna-Maria Sieklucka wyjdzie z szufladki, czy w tej edycji Michał Kassin rozkocha w tańcu Annę Marię Sieklucką? Sprawi, że aktorka poczuje hachę i pójdzie w tango, a w walcu będzie trzymać ramę? Jedno jest pewne, aktorka chce się pokazać z innej strony i wyjść z szufladki. Jak wiadomo, dzięki roli Laury Biel w erotycznym cyklu filmów 365 dni, Anna-Maria Sieklucka stała się popularna nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Aktorka, władająca czterema językami, wykorzystywała również swoje talenty w 14. edycji muzycznego show Polsatu Twoja twarz brzmi znajomo. Teraz zaczyna swoją przygodę w Tańcu z gwiazdami. Czy będzie to, jak nieraz już bywało w tym programie, przełom w jej karierze? Siedząc na kanapie Halo tu Polsat, aktorka przyznała, że ostatnio wiele rzeczy w życiu przewartościowała.
Impulsem do tego był wypadek, który wydarzył się rok temu, 13 lipca zerwałam ścięgno Achillesa w prawej nodze. W takich momentach zatrzymujemy się, przewartościowujemy wiele spraw i zastanawiamy, w jakim miejscu jesteśmy. Ze mną też tak było. Uczyłam się chodzić na nowo, dosłownie i w przenośni. Jakbym budowałam siebie od nowa. Przyznaję dzisiaj, już jako 32-letnia kobieta, że to było bardzo trudne wejście w siebie. Wpadłam w szufladkę, w którą sama uwierzyłam. Wypadek spowodował, że zaczęłam bardzo mocno pracować nad sobą, przyznała aktorka. Czy zeszłoroczna kontuzja przeszkodzi jej na parkiecie? Wydaje mi się, że mój Achilles jest już mocniejszy. Ja też jestem mocniejsza, otwarta na świat i ludzi. Podchodzę do wszystkiego z ogromnym optymizmem. Moim partnerem jest Michał Kassin. Bardzo się cieszę, że to właśnie on, bo jest żyletą. Mam bardzo wymagającego partnera i wysoko podniesioną poprzeczkę, przyznała Anna-Maria Sieklucka.